Hvaljen Isus i Marija. Dragi gledatelji video platforme Informativnog centra Mir Međugorje.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja. Drodzy widzowie Platformy Wideo Centrum Informacyjnego Mir Medziugorje i słuchacze Radia Mir Medziugorje, pozdrawiam Was wszystkich z radością. Papież Franciszek dwudziestego siódmego listopada ubiegłego roku mianował arcybiskupa Aldo Cavalli wizytatorem apostolskim o charakterze specjalnym dla parafii Medziugorje, do której przybył wczoraj wieczorem w uroczystość Matki Bożej z Lourdes. Medziugorje z radością wita swojego nowego wizytatora apostolskiego. A my cieszymy się również, że już pierwszego dnia znalazł czas, aby być gościem naszego programu. Ojcze arcybiskupie, niech będzie pochwalony Jezus i Maryja. Witamy. Dziękuję. Dziękuję za zaproszenie do tej rozmowy. I dziękuję Panu i Dziewicy Maryi, Ojcu Świętemu, który mnie mianował. Nigdy tu nie byłem, ale przyjechało tu wiele osób z mojego kraju i z mojej parafii. A po powrocie zawsze zauważałem pewną bardzo głęboką rzecz. Wracali pełni dobrej woli, pełni wiary, pełni pragnienia dobrego życia, przyjęcia Pana, pełni dobra dla Matki Bożej, z pragnieniem odmawiania różańca. Zauważałem wiele pozytywnych rzeczy, ale nigdy tu nie byłem. Kiedy więc papież mianował mnie w wieku siedemdziesięciu pięciu lat, byłem zadowolony i cieszyłem się, że tu przyjadę i przyjechałem chętnie, bardzo chętnie. Jakie są pierwsze wrażenia księdza arcybiskupa po przyjeździe do Medziugorje?
Razgovarati s ocima Franjevaca
Chciałem porozmawiać z ojcami franciszkanami, którzy są tu od dawna i uczynili wiele dobrego.
i koji su učinili mnogo dobra i raditi jako dobro.
I nadal pracują bardzo dobrze.
Oni su sam prve susreo.
To ich pierwszych spotkałem.
Vidio sam da vole ovo mjesto, rado spovijedaju, rado propovijedaju, na raspolaganju su milosti Božjoj.
I widziałem, że kochają to miejsce, chętnie spowiadają, chętnie głoszą, są do dyspozycji łaski Bożej i to jest bardzo pozytywne.
I to je vrlo pozitivno. Sam vidio crkvu i mjesto gdje ljudi dolaze i uvijek mi se nameće jedno pitanje.
Dziś rano widziałem kościół, miejsca, do których przychodzą ludzie i zawsze pojawia się we mnie głębokie pytanie, dlaczego tak wielu ludzi tu przybywa?
Toliko ljudi dolaze ovdje? Jedan duboki zato.
I istnieje głębokie dlatego.
Ne dolaze zbog zabave, zbog drugih razloga.
Nie przyjeżdżają dla zabawy z innych powodów.
Uvijek sam primjećivao da dolaze sa željom susresti Gospodina, moliti i biti u društvu Djevice Marije.
Zawsze zauważałem, że przybywają z pragnieniem spotkania z Panem, aby się modlić i przebywać w towarzystwie Matki Bożej.
Dvije stvari zajedno, susresti Gospodina, moliti se, mijenjati život i biti u društvu Djevice Marije.
Dwie rzeczy razem. Spotkać Pana, modlić się, zmieniać życie i być w towarzystwie Panny Maryi.
Kada su se
Kiedy moi ludzie wracali stąd, były to dwie podstawowe kwestie. A teraz przychodzi konsekwencja, co ja powinienem czynić. Co czynią ojcowie Franciszkanie bardzo dobrze. My współpracujemy z łaską, aby w jak najlepszy sposób pomagać osobom, które przybywają, by spotkać Pana i przebywać w towarzystwie Panny Maryi. To jest nasz cel. Razem z Franciszkanami, biskupem Mostaru i wieloma świeckimi, którzy pracują tutaj tak jak wy, współpracować razem z tymi ludźmi, którzy przyjeżdżają w jednym celu. Spotkać Pana w świętym miejscu, a to stało się świętym miejscem, aby spotkać Pana w Eucharystii, spotkać Go w Ewangelii, spotkać Go na adoracji, spotkać Go w spowiedzi i przebywać w towarzystwie Dziewicy Maryi. W tym musimy współpracować, a nie w czymś innym. Współpracować z Duchem Świętym, aby pomóc wierzącym w tym kierunku. Ksiądz arcybiskup powiedział, że nigdy wcześniej nie był w Medjugorju, ale miał okazję poznać ludzi, którzy tu pielgrzymowali. Na ile tak naprawdę ksiądz arcybiskup zna fenomen Medjugorja i wszystko, co wydarzyło się tutaj w ciągu ostatnich czterdziestu lat? Jestem Włochem. W moim kraju Medjugorje stało się punktem wyjścia. A kiedy ludzie mają punkt wyjścia, uświadamiają sobie, że tam spotkają to, co chcą spotkać, a to jest Pan i Dziewica Maryja. I w tym nikt nie może ich powstrzymać. Nikt nie może ich powstrzymać i to jest bardzo pozytywne. Ludzie przyjeżdżali, przyjeżdżają i wciąż będą przyjeżdżać, ale my musimy zachować to miejsce jako głęboko duchowe miejsce. To naturalne, że jeśli ludzie przyjeżdżają, powinny istnieć miejsca zakwaterowania, co oznacza, że kiedy ludzie przyjeżdżają, muszą tu gdzieś mieszkać. Gdzie będą mieszkać? Dlatego trzeba zbudować obiekty, w których będą jeść, w których będą kupować pamiątki. Udostępniamy to, a to są normalne ludzkie rzeczy potrzebne do życia. I to jest normalne, normalne. W każdym świętym miejscu ludzie potrzebują obiektów i tak jest zawsze. Tak samo jest w Rzymie. Ludzie przyjeżdżają do Rzymu, ponieważ papież jest w Rzymie. To jest najważniejsze, a w Rzymie jest wiele pięknych rzeczy. Rzym jest przepiękny, ale tu jest papież.
A kiedy przyjadą, gdzie będą mieszkać? W hotelach, instytutach? One również są potrzebne. Chcą kupić pamiątki, kupią je i one są również korzystne, aby przypominać im o otoczeniu duchowym, w którym byli. Tak samo jest w Medziugorju. Większość swojego życia ksiądz arcybiskup spędził w dyplomacji. Pod koniec stycznia zakończył ksiądz arcybiskup swoją posługę jako nuncjusz apostolski w Holandii. Teraz papież powierzył księdzu arcybiskupowi posługę, która ma przede wszystkim charakter duszpasterski. Jak ksiądz arcybiskup przyjął wiadomość o mianowaniu na wizytatora apostolskiego o charakterze specjalnym dla parafii Medziugorje? Odkąd jestem księdzem, wszystko jest dla mnie posługą duszpasterską. Dla nas, dla mnie, podział na dyplomację i duszpasterstwo nie istnieje. Dlaczego? Ponieważ osoba ma zdolność duszpasterską, a nie funkcję. Funkcja pojawia się dodatkowo. Wewnątrz mamy zdolność duszpasterską, dzięki czemu wszystko, co czynimy, staje się duszpasterstwem. I to jest bardzo pozytywne. Spotykają się ambasadorowie, to ludzie reprezentujący całe kraje i mają swoje znaczenie, bo reprezentują cały kraj. I jest bardzo duża odpowiedzialność. Podchodzimy do niej jako nuncjusze apostolscy, ambasadorowie, ale także jako kapłani i oni to wiedzą. Gdziekolwiek pojadę, w jakąkolwiek część świata, kiedy spotykamy się na koktajlach, kolacjach, spotkaniach, uroczystościach narodowych, przychodzę ubrany tak jak teraz i wszyscy to wiedzą. Mówię jak inni, jem i piję jak inni, rozmawiam ze wszystkimi, ale oni zawsze, ale to zawsze, zawsze zaczynają mówić o Panu, o papieżu, Kościele. Zawsze, zawsze, zawsze. Ponieważ są to tematy duchowe, które wszyscy mamy w sobie. Również oni mają je wewnątrz. Korzystają z okazji, że jest tu osoba, która przedstawia tak niewidzialny i tak głęboki świat. Rozwija się rozmowa, która jest zawsze głęboka i duchowa. I to jest duszpasterstwo. Ojcze arcybiskupie, co dla Medziugorja oznacza kontynuacja posługi wizytatora apostolskiego? Papież reprezentuje Kościół powszechny i dlatego wysyła wysłannika, a wysłannik z papieżem reprezentuje Kościół powszechny. Oznacza to, że Kościół powszechny jest bardzo uważny na ten fenomen, bardzo uważny. Widziałem w domu parafialnym pewien obraz, przepiękny obraz, bardzo głęboki, znajdujący się w urzędzie wizytatora apostolskiego. Przedstawia Medziugorje, Kościół.
Ten kościół jest znakiem na całym świecie. Na nim jest Medziugorje. Przedstawia Maryję, przedstawia cały świat blisko Maryi i promienie, które z Medziugorja wychodzą na cały świat. Tacy powinniśmy się stać. Promienie Pana, promienie Maryi Panny na całym świecie, a papież reprezentuje cały świat, świat duchowy. Przebywanie Syna Bożego pośród nas. Takie jest znaczenie służby wizytatora apostolskiego. Cały Kościół patrzący na Medziugorje. Medziugorje powinno patrzeć na cały Kościół i to na całym świecie. Środki, które tu zauważyłem, są bardzo ważne. Dotrzeć do całego świata. Te środki są dziś normalne. Korzystać z nich w najlepszy możliwy sposób i przy użyciu najlepszej możliwej techniki, aby dotrzeć do całego świata. To jest coś bardzo pozytywnego. Ksiądz arcybiskup spotkał się z Ojcem Świętym po mianowaniu na wizytatora apostolskiego. Skoro papież wysłał księdza arcybiskupa do Medziugorja, wiemy, że zależy mu na Medziugorju i wszystkim, co się tutaj dzieje. Jak więc papież na to patrzy i co powiedział? Papież przyjął mnie bardzo miło. Powiedział mi kilka słów o Medziugorju. Powiedział, jedziesz tam, bądź tam i spokojnie i ze zrównoważeniem, bądź tam i towarzysz ludziom. I tyle. A dalsza rozmowa z papieżem, a papież jest zawsze taki w stosunku do mnie. Rozmawiamy o tym, jak nieść Ewangelię. Jak dziś nieść Ewangelię wszystkim, temu społeczeństwu, które jest nasze. Społeczeństwo ma swoją kulturę, a kultura się zmienia. W zmianach w kulturze nie wolno nam potępiać, krytykować ani osądzać. Musimy być w niej, bo to jest nasza kultura. Jak głosić Ewangelię w tej kulturze? Jak czynił to Pan, który wszedł w kulturę i głosił Ewangelię w tej kulturze? W języku, w sposobie zachowania. Pan był Żydem. W sposobie zachowania typowym dla tej kultury. Jak dotrzeć do tej kultury? W tej części naszego świata, w świecie zachodnim, ta kultura była w całości chrześcijańska na różne sposoby. Protestanci, Anglikanie, ktokolwiek, ale moralność była całkowicie chrześcijańska. Europa była chrześcijańska. Mamy niewiarygodną zmianę kultury. Czy są źli? Nie. Wcale. Wcale nie. Po prostu żyją w innej kulturze i są bardzo dyspozycyjni. Kiedy byłem w Holandii, a Holandia jest cechą tej innej kultury, Silny kraj, to z pewnością mogę powiedzieć. Silny oznacza, że są to ludzie czynu, którzy pracują, mają innowacje. Każdego roku w nuncjaturze przyjmowałem młodzież, grupy młodzieży, młodych studentów z całego świata. Mianowicie wszystkie holenderskie uniwersytety są dwujęzyczne, a wy tutaj również tłumaczycie dla całego świata. Wszystkie uniwersytety mówią po flamandzku i angielsku, wszystkie. Tak więc młodzi ludzie z całego świata przybywali w grupach po piętnaście osób z całego świata. Co wiedzieli o Jezusie? Prawie nic. W tej kulturze Jezus jest jednym z wielu. O Bogu? To jest coś zupełnie niejasnego. O Kościele? Ale znali Watykan, ponieważ Watykan to Watykan. Znają papieża, bo papież jest papieżem i jeździ do wielu miejsc. Chcieli wiedzieć, dlaczego papież ma przedstawicielstwa. I przychodzili do mnie i zacząłem im wyjaśniać, zaczynając od Jezusa Chrystusa. Jeśli nie zaczniemy od Niego, nic nie zostanie wyjaśnione. Byli bardzo uważni, bardzo uważni. Przemawiałem przez pół godziny, wyjaśniając im różne rzeczy od Jezusa Chrystusa do dnia dzisiejszego. Dobrze im to wytłumaczyłem i byli bardzo uważni. A ile pytań pojawiało się później, pokazywali tak wielkie zainteresowanie. Nikt nie był przeciwko nam, nikt, ale oni nas nie znali, bo nasze przesłanie ledwie docierało do tej kultury. Co trzeba czynić? Przyjąć ich, żyć z nimi. To jest bardzo ważne, aby z nimi żyć i być z nimi. Rozmawiałem z papieżem o pewnym bardzo ważnym liście z pierwszego wieku, około roku setnego, sto dziesiątego. List do Diogneta. Jak żyją chrześcijanie? Kim są chrześcijanie? Pisali o tym w tym czasie, tuż po czasach apostolskich. Żyjemy jak inni, ubieramy się jak inni, jemy jak inni, pracujemy jak inni, płacimy podatki jak inni, pobieramy się jak inni, ale żyjemy jak chrześcijanie. Oto co powinniśmy czynić. Żyć ze wszystkimi, nie krytykować, nie potępiać, ale żyć jak chrześcijanie. Przekazywać życie Jezusa Chrystusa tak, jak On to czynił. Przekazywać je innym, ale musimy zmienić nasze nastawienie. Nie ma potrzeby zmieniać metod, ponieważ metody nie tworzą życia chrześcijańskiego. Postawa zmienia życie chrześcijańskie, a postawa oznacza to coś wewnątrz, co zmienia, co widzi ludzi tak, jak widzi ich Pan. Osoby ludzkie, które potrzebują miłości i służby oraz życia wewnętrznego bez wewnętrznego lęku przed życiem w jedności z nimi. Bez strachu, ale jako chrześcijanie. Chociaż posługa wizytatora apostolskiego ma przede wszystkim charakter duszpasterski, arcybiskup Hoser wypowiadał się pozytywnie o fenomenie medjugorski, widzących pobożności maryjnej, kładąc szczególny nacisk na chrystocentryzm i sprawowanie sakramentów. Na ile ksiądz arcybiskup zna dzieło swojego poprzednika, nieżyjącego arcybiskupa Hosera? Nigdy go nie spotkałem, ale zrozumiałem o nim jedno. Kochał Medziugorje. Kochał je. To jest postawa, by kochać Medziugorje i być szczęśliwym, że tu mieszkasz. To właśnie poznałem. Kochał je i był zadowolony. Był wielkim czcicielem Dziewicy Maryi i miał wielką miłość do Kościoła. Był w Ruandzie przez dwadzieścia lat w trudnych czasach i dobrze go rozumiem, bo przez pięć lat byłem w Burundi, który jest blisko Ruandy, i dobrze znam sytuację. Był lekarzem, więc i w tej dziedzinie również czynił dobro. Był biskupem w Warszawie, a później starego, jak i mnie, wysłali go tutaj. Pokochał to, pokochał to. W domu parafialnym powiedziałem: proszę was, zachowajcie zdjęcie księdza arcybiskupa Hosera, zachowajcie je. To jest historia, piękna historia człowieka, który tutaj dał swoje życie i praktycznie umarł. Piękna historia i należy ją, należy ją zachować, ponieważ historii nie trzeba wymazywać. Nigdy nie należy jej wymazać. Franciszkanie pokazali mi w domu parafialnym, ilu ludzi zmarło w przeszłości, nie tak dawno. Umarli jako męczennicy. Tyle ludzi zostało zabitych. To jest historia. Nigdy nie możemy zapomnieć, że jesteśmy owocem tej historii. Przyjechałem tutaj po tym, jak ksiądz arcybiskup Hoser dobrze pracował przez trzy, cztery, pięć lat. Pracował dobrze w tym sensie, że dał swoje życie dla Medziugorja. Na początku sierpnia i w tym roku w Medziugorju odbędzie się Mladi Fest, który gromadzi dziesiątki tysięcy młodych ludzi z całego świata. Młodzi ludzie podkreślają, że są pod szczególnym wrażeniem nabożeństwa adoracji, mszy świętej, koncelebrowanej przez ponad pięciuset kapłanów z całego świata.
Svete mise na kojima zna sudjelovati više od petsto svećenika iz cijeloga svijeta. Posljednjih godina praksa je bila da ovdje u Međugorju na Mladifestu s mladima budu i crkveni velikodušnici i upute mladima svijeta.
W ostatnich latach dostojnicy kościelni byli z młodzieżą w Medziugorju na Festiwalu Młodych i przekazali młodym swoje przesłanie.
Hoće li tako biti i ove godine?
Czy tak samo będzie na tegorocznym Festiwalu Młodych? Istnieją tu ciała organizacyjne, które znają swoją pracę. Rozmawialiśmy o tym spotkaniu młodzieży w sierpniu i wydaje mi się, że dwa lata temu, kiedy nie było kowida, było ponad pięćdziesiąt tysięcy młodych ludzi podczas tego tygodnia. I zawsze zadajemy sobie pytanie, dlaczego przybyli. Modlili się, wielu pościło, słuchali katechez, uczestniczyli w adoracji w dzień i w nocy. Dlaczego tak się dzieje? A to są młodzi ludzie z całego świata. Dlaczego tak się dzieje?
Dlaczego przyjeżdżają tu młodzi ludzie? Co spodziewają się spotkać? Pana Jezusa bez wątpienia i Pannę Maryję bez wątpienia. A my? Jak możemy współpracować z Jezusem i Panną Maryją, aby pomóc tym młodym ludziom spotkać Jezusa i Pannę Maryję? Biskup z Ars zrozumiał pewną głęboką rzeczywistość. Tysiące ludzi przychodziło do niego do spowiedzi. Spowiadał przez piętnaście osiemnaście godzin dziennie i zawsze czynił to dobrze, spokojnie, słuchając wszystkich i wszystkiego. Miło ich przyjmował. Uświadomił sobie, że to nie on był tym, który wzywał te wszystkie osoby,
Je to Gospodin Isus.
lecz był to Pan Jezus. On był środkiem, za pomocą którego wszystkie te osoby spotkały Pana Jezusa. A więc tu był Pan Jezus. Wszyscy ci ludzie i On jako środek zdał sobie sprawę, że był wartościowym środkiem, bardzo wartościowym środkiem, zarówno duchowo, jak i po ludzku. Zawsze miło przyjmował każdego. My też musimy tak czynić. Kto zaprasza tych młodych ludzi? To nie my. Kto ich zaprasza? Pan Jezus posługujący się Maryją Panną, co jest bardzo ważne. A kim my jesteśmy? Jesteśmy środkami. Musimy mieć umiejętność bycia otwartym, akceptującym, pogodnym. W taki sposób, że jesteśmy wartościowymi i użytecznymi środkami, aby inni mogli spotkać Pana Jezusa. Teraz, kiedy ksiądz arcybiskup przybył do Medziugorja, jakie ksiądz arcybiskup ma plany i jakie będą wasze pierwsze posunięcia? To bardzo proste. Ja również się nie spodziewałem, że będę tu posłany. Jeśli mnie wysłali Pan, Dziewica Maryja, papież, Kościół, to jest powód, którego nie znam. Pierwszą rzeczą jest współpraca. Współpracować z ojcami franciszkanami, którzy są tutaj i ciężko pracują. Współpracować z biskupem Mostaru, który jest biskupem całej tej części Kościoła. Współpracować ze świeckimi, którzy dobrze tu pracują. Współpracować to pierwsza rzecz, którą powinienem zrobić, ale współpracować oznacza pracować razem. Powinienem pracować z nimi, ponieważ razem zjednoczeni możemy uczynić wiele dobrego.
To pierwsza rzecz, którą zamierzam uczynić. Ponadto modlić się, modlić się, modlić się, ponieważ bez modlitwy jesteśmy puści. Jesteśmy puści. Mój ojciec, który umiał tylko czytać i pisać, ubogi człowiek, nigdy nic mi nie mówił, ale kiedy zostałem księdzem, powiedział mi, czy wiesz, dlaczego księża nie są dzisiaj tacy dobrzy? Ponieważ się nie modlą. Mój ojciec, który nigdy mi nic nie mówił, powiedział, ponieważ się nie modlą. Zrozumiałem coś z jego pokory i ubóstwa. Naszą siłą jest modlitwa, ponieważ my, jak już powiedziałem, reprezentujemy tylko Pana Jezusa, ale naszym podstawowym punktem, naszym fundamentem jest Pan Jezus. Bez modlitwy stajemy się puści. Dlatego należy się modlić i wtedy czynić to, co powinienem czynić, bez żadnego strachu.
Oče nadbiskupe, hvala vam lijepo na ovome razgovoru i ovim porukama
Ojcze arcybiskupie, bardzo dziękuję za tę rozmowę i za wszystkie przesłanie, które ksiądz arcybiskup przekazał naszym widzom i słuchaczom.
Evo, iskreno se nadam da će ovo biti početak jedne lijepe zajedno s vama sada evo po dolasku u Međugorje i neka vam snaga molitve svih župnika u Međugorju i naših
Mam szczerą nadzieję, że będzie to początek pięknej współpracy z księdzem arcybiskupem teraz po przybyciu do Medziugorja. Niech Twoją siłą, księże arcybiskupie, będą modlitwy wszystkich parafian parafii Medziugorje i naszych pielgrzymów. Dziękuję, bardzo dziękuję. Dziękuję Wam wszystkim za to, co czynicie dla całego świata. Docieracie do wielu ludzi, do których my nie docieramy, ale mimo to w ten sposób można do nich dotrzeć. Wielu ludzi was słucha. Dziękuję wam bardzo, dziękuję za wasze umiejętności, bo wydaje mi się, że dobrze pracujecie. To, co widziałem, robicie bardzo profesjonalnie i tak należy robić. Dziękuję wam i niech Pan i Najświętsza Maryja Panna wam błogosławi. Dziękuję.
Hvala i vama, dragi
Ojcze arcybiskupie, jeszcze raz dziękuję z głębi serca i dziękuję również wam, drodzy widzowie Platformy Wideo Centrum Informacyjnego MIR Medjugorje i słuchaczom Radia MIR Medjugorje. Do ponownego spotkania, niech towarzyszą wam pokój i dobro.